Kurwa, nudzę się, a jak się nudzę, to po cicho zaczynam walić konia. Ej, wali koniu, mam coś dla ciebie. O, ruskie szachy, nie grałem w nie od trzydziestu lat, ale w porządku. Ej, coś tu jest nie w porządku, nie w porządku, nie w porządku, to powiedziała twoja stara, jak cię robiła. Wiem, trzeba coś zjeść, trzeba myśleć przy tych szachach, ciekawe kiedy ty żeś myślał dwadzieścia lat temu. Patrz, zrobię sobie zupkę amino. No, dawaj te pionki. Ciekawe co on będzie z nimi robił, wpychał sobie do dopy. Nie, stoi, jak je podzielisz, to będziesz miał je na później. No, i bierzemy te gówno. No, już są gotowe, ach, nie mogę się doczekać, jak będziemy jedli ten rosół z wnętrzności kogota. No, i teraz to coś innego. Ty pierwszy, nie znowu jest coś nie tak. Kurwa, odłączyli nam prąd, ja zajebię te jebane P G E za to co oni mi robią. Przecież ty nie płacisz rachunków za prąd od dziesięciu lat, to się nie dziw. Zbiłeś pionka. Nie, nie to było tytaj, to było tutaj złamasie tytaj, to było kotasie. Teraz trzeba się wziąć za tego zwisa świetlnego. O, kurwa, a, moja a, ręka, a, a, boli jak skurwesyn. Masz sąsiad wsadź rękę do mojego woceto. O, och, jak dobrze, znowu będę mógł zwalić grochy. No, teraz mój ochraniacz na Wacka i moc Go Go Power Rangers. A, a, mam na twarzy jego majtki, coś ty pił albo jadł, bo śmierdzi jak w Czarnobylu, niech cię matka w dupę kijem poklepie. Może to coś przestawię. O ja pierdolę, niepotrzebnie strałem do tego mojego przenośnego kibla, by mój beret nie capiłby teraz gównem. Co by to jeszcze przestawić? Przestawię to ci i zaraz twoją mordę, jak tego nie zostawisz. Już nie żyjesz tylko tasie, mam rękawice bokserskie, idź i zaraz zajebie.
Kręć mnie kochanie, jest ser. O kurwa, odleciał do ciepłych krajów jak bocian. Wracaj to chojo, bo cię kopnę w dupę. Zamknij tą mordę, bo ta aż cię kopnę, że nie będziesz mógł siedzieć. O cholera, czuję się, jakbym zjarał cały krzak marihuany. No zapalajcie się wy cholerne patyczki. Nie chcę obrażać twojej inteligencji, sąsiedzie, ale sądzę, że jesteś zjebem. No, tak lepiej. No, teraz bierz te rękawice bokserskie i ty się tam wpierdalaj. Mam sokinsyna i teraz skość mnie na dół. O kurwa, a nie zasłaniaj mi oczu, to nie jest seks analny, ale dla mnie jest kochanie. E. O cholera, świat się skończył, osiadłeś na słońcu. Ale mnie dupa swędzi, muszę się podrapać. Chciałaś wpełznąć do mojej dupy, ale nie ociekłeś jest. Nie ma zapałek, nie ma światła, nie ma żarcia. Co mogę teraz zrobić, to się powiesić na żyrandolo. Patrz co mam, zajebałem z publicznej latarni morskiej. Ty debilo, przecież my mieszkamy w środkowej Polsce, to gdzie ty masz morze? W twojej dupie, no chyba że tak. Co jest, dlaczego nie włazi? Ma za małą dziurkę, trzeba ja powiększyć, ciekawe jak. Ty biseksualisto, ty myślisz tylko o seksie i nic więcej. Patrz, okradniemy z kuchni. Jeszcze tylko ta deska surfingowa, co tak serwowałem dwa lata temu nad Morzem Bałtyckim. O, kurwa, a, straciłem równą dupę. Chyba już nigdy nie wskrzesimy słońca, bo musiałeś się popisywać swoim pierdolcem. Patrz, to kable z twojego sprzętu R T V A D. A, to już wiem, dlaczego mi nie chciało wszystko działać, bo żeś mnie okradł. Posłużysz mi jako stołek na narzędzia.
No, i jeszcze kilka razy jebnę młotkiem i będzie gitara. No sąsiedzie szacunek, respekt, a jakże. Niech się stanie światłość, o cholera za jasno, a, a, a. No i dlaczego żeśmy nie pomyśleli o tym od razu? Szachy na świeżym powietrzu są lepsze, a zresztą co my powiemy sąsiadom, jak przyjadą z libacji alkoholowej? Powiemy, że to przez P G E to wszystko się stało.